Siemka, dzisiaj witam Was na siłowni. Ten film to będzie po prostu taki luźny vlog treningowy, w którym pokażę, no tak naprawdę trening od A do Z. Zazwyczaj, e, jeśli tutaj pokazywałam Wam na YouTubie moje treningi, to były jakieś takie wycinki albo poszczególne serie, e, a chcę nagrywać właśnie taki materiał, w którym od A do Z pokażę, od rozgrzewki do ostatniej serii, e, wszystko po kolei, będzie mało cięć, bo chcę, żeby to było jak najbardziej takie autentyczne, wiecie o co chodzi. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzisiaj robię nogi, w sensie dół ciała. Dół ciała robię dwa razy w tygodniu i dzisiaj jest trening numer dwa. I będzie martwy ciąg klasyczny i lecę na rekord. I w sumie tutaj na YouTubie jeszcze tego nie mówiłam chyba, ale od ponad miesiąca już sobie suplementuję cytrulinę. Wprowadziłam ją sobie właśnie do suplementacji. Myślę nad kreatyną, chyba po nowym roku wystartuję też z kreatynką. Na razie wlatuje cytrulina i robię to po prostu tak, że sobie do shakera przed treningiem taką pełną miareczkę, tu już mam <laughs> niepełną, zjedliśmy prawie całą cytrulinę, więc sobie tak nagrzebię. Nagrzebię? Pogrzebię, lol. Eee, kurczaka pewnie będziecie widzieć, to on tak piszczy, Milka ma nową zabawkę, także jest ogień. Eee, no i sobie to po prostu tak troszkę poszejkuję i piję sobie na początku treningu. Eee, przy rozgrzewce, także jak zaczynam trening, to już e, mam tą cytrulinkę wypitą. I tyle. I zaraz lecimy z rozgrzewką. A i w tajemnicy Wam powiem, że wzięłam shaker, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Jest podpisany owca W K, bo mam nadzieję, że pójdą mi martwe, tak jak owce ostatnio. I saker tu podpowiedział w ogóle, dziwny mam statyw. Niosę aparat na stojaku, tak mnie przeprasza. Saker powiedział, że teraz już oficjalnie mogę dać w tytule owca W K trójbój, bo się śmiejemy, że tak dobrze idą te filmy o trójboju, wszystkie wchodzą na czas, także że też muszę spróbować, może mój też wejdzie na czas. No i trening oczywiście rozpoczynam od rozgrzewki. Zaczynam sobie zawsze od takiej rozgrzewki aerobowej, zazwyczaj właśnie na, na rowerku, bo tutaj fajnie mogę sobie rozgrzać i nogi, i ręce, jak widzicie. Poświęcam na to trzy do pięciu minutek w zależności od dnia, też od pory dnia, w której wykonuję trening, bo jeśli wykonuję z samego rana, to wiadomo, że jestem dużo mniej dogrzana, gdzieś tam <laughs> rozgrzana przed tym treningiem, więc wtedy dużo mocniej się gdzieś do tego przykładam. Później oczywiście wszelkiego rodzaju wymachy, no i oczywiście rozgrzewam całe ciało, nie tylko nogi, mimo że robię sam dół, no to wiadomo, jak robię takie ćwiczenia jak na przykład martwy ciąg, no to pracuje nam całe ciało, bardzo mocno plecy i tak dalej, więc dbam tu o to wszystko. Rozciągam się oczywiście dynamicznie, nie rozciągam się tutaj statycznie, więc też jakieś wymachy, ewentualnie jak czuję, że gdzieś tam mocniej mnie trzyma, to staram się rozciągnąć. Robię też sobie kilka takich lekkich serii wprowadzających właśnie, jak widzicie, na przykład, żeby rozgrzać sobie plecy na, na wyciągu tutaj, żeby fajnie się dogrzać. Robię też oczywiście mm, wstępną aktywację pośladków. Zakładam sobie po prostu gumy na kolana i robię sobie kilka hip thrustów, tak maksymalnie skupiając się na tym czuciu mięśniowym, na dopięciu pośladków. Tutaj martwy ciąg rumuński, żeby dobrze dogrzać tylną taśmę i po czymś takim już przechodzę do serii wstępnych.
Na palcach już nawet jak owca, wiesz? Że straciłaś mobilność kostki udając już.
<laughs> Dobra, i po takiej rozgrzewce przechodzę już do serii głównej. Ta pozycja to absurd. Ej, ściszysz trochę? Deja.
Co?
Ścisz trochę.
O ja pierdolę, no tak.
Vloger.
Przepraszam.
Proszę.
Siłownia youtuberów, mordo.
A wiesz, youtuberzy są też w innych dziedzinach.
Intro w sumo pozycji.
Po takiej rozgrzewce i niedużej, ale jednak mobilizacji rozpoczynam serię wstępne. I to w sumie zależy od dnia i od tego, ile jest osób na siłowni, bo czasem musimy się wymieniać sztangą, więc to się zmienia. Już mnie bolą czwórki od tej pozycji, nie wiem, czy to widać na kamerze. No i pierwsza seria wstępna jest na trzydziestu kilogramach, już w pozycji klasyka.
To jest twoja głowa.
Już mówisz?
Druga, tak. Druga seria rozgrzewkowa na pięćdziesięciu kilogramach. E, Przeskakuję tutaj o dwadzieścia, żeby jakby no po schodkach się aż tak nie zmęczyć. E, Także druga seria na pięćdziesięciu kilogramach i później już wolniej przeskakuję. Trzecia rozgrzewkowa, sześćdziesiąt kilogramów, już na trzy powtórzenia. sześćdziesiąt kilogramów dla mnie jest już dosyć wymagające, nie powiedziałam tego na początku filmu, ale dzisiaj ważyłam się po miesiącu i ważę pięćdziesiąt sześć kilogramów i dwieście gramów, także to już jest powyżej masy mojego ciała. Dlatego no, nie dźwigam mega dużo, bo też ważę stosunkowo malutko, ale nie usprawiedliwiam się oczywiście tym. Po prostu nigdy nie trenowałam siłowo, dlatego ta siła mi nigdy nie rosła. To jest logiczne, teraz sobie to fajnie buduję, jestem zadowolona z progresu. Ech, jeszcze chyba sobie zrobię jedną rozgrzewkową, a później już przechodzimy na główne.
Dobra, mordeczki, jak widzieliście, siedemdziesiąt poszło na dwa. Było ciężko, ale też robię na Teksasie, nigdy nie robiłam na tej sztandze, więc muszę ją wyczuć. Dodatkowo Saker mi zmienił teraz krążki, więc będą trochę inne doznania. Podchodzę pod osiemdziesiąt dwa i pół, chciałabym na trzy, wtedy ustanawiam swój rekord życiowy. Ostatnio zrobiłam osiemdziesiąt na trzy, więc powtórzenie tego wyniku nie będzie mnie satysfakcjonować, także muszę dołożyć chociaż te dwa i pół kilograma. Powalczę i od pewnego czasu już nie robię tak, że robię każdą serię po tyle samo powtórzeń i takim samym ciężarem, bo po prostu nie byłam w stanie wyrównywać tego wyniku z pierwszego, z pierwszej serii, więc robię tak, że jest pierwsza seria i ona jest taka główna, główna, podstawowa, gdzie biorę najwięcej, a później już schodzę z ciężaru, więc zrobię sobie te osiemdziesiąt dwa i pół na trzy, mam nadzieję, a później już zejdę na niższy ciężar. Proszę o trzymanie kciuków.
No, trzymane, trzymane.
Stresuję się.
Kciuki trzymane, freeze.
Tak, ty też.
O Jezus.
Nie. Dawaj, dawaj, dobrze. Moc.
Ale no nieprawda, właśnie ty, ale ty źle myślisz, Agata.
Niestety ja jestem typem człowieka, który absolutnie nie potrafi przegrywać. I zawsze mam tak, że jebać to, <laughs> nie będę trenować, jak mi coś nie pójdzie. Zdecydowanie brakuje mi tutaj pokory i no takiego, wiecie, podejścia, że w sumie nic się nie dzieje, nie? Że fajnie, że poszło na jeden, tylko zawsze jak już się nastawię na jakiś wynik, to muszę go zdobyć. To się przydaje ogólnie w życiu, taka, wiecie, zawzięte dążenie do celu. No ale, ale czasem mi jest przykro i teraz jest mi przykro. Ale specjalnie, w sensie cieszę się, bo jeszcze rok temu bym rzuciła tą sztangę i bym wyszła z siłowni obrażona, z fochem na siebie i na cały świat jak dzieciak. A teraz podejdę. Drugi raz pod to. Chłopcy mówili, że na lajcie poszłoby na trzy. Ja też mam tak, że zawsze robiłam bardzo dobrze technicznie i teraz jak już mam ten większy ciężar i to nie idzie do końca technicznie i ja już czuję, że gdzieś tam mi się trochę naciąga prostownik, to już mam tak, że dobra, odpuść, bo, bo nie masz siły po prostu tego podnieść e, tak, jak powinnaś. No i gdzieś właśnie jak jest już mi ciężko, to odpuszczam i to jest bardzo złe. Ale tym razem nie odpuszczam i podejdę. Drugi raz powalczę chociaż o to drugie powtórzenie. No ale jak nie pójdą trzy, to nie będę usatysfakcjonowana, nie będę was kłamać. Ale nie miało być smutno, miał być taki fajny vlog, miałam zrobić ten rekord. Dobra, idę walczyć, nie marudzę.
Ble.
Już, już lepiej, ale...
osiemdziesiąt dwa i pół, jak widzieliście, poszło na dwa ciężkie ruchy. Zredukowałam o dyszkę, więc siedemdziesiąt dwa i pół i już się nie nastawiam, żeby się nie zawieść kolejny raz. Ostatnia seria martwego na dziś, ten sam ciężar co poprzednio. Ale już nie pójdzie na pięć, czuję to. Jestem, jestem dzisiaj negatywem strasznym.
Kiedy, kiedy poprzednio?
W ogóle motywacja mi opadła. J T C R W.
Spoko, i tak sto razy lepiej niż ja. Dawaj. Mocno nogami. Mocno noga.
Ale plecy żyleta, kurwa. Nie zdajesz sobie sprawy.
W czwartym już odpuściłaś, u ciebie ogólnie jest problem z czwórkami.
Przykuc. O Jezu. Drugie ćwiczenie hip thrust, również zaczynam od serii e, wstępnych, już ich nie będzie tak dużo jak przy martwym, bo wiadomo, jestem już bardziej rozgrzana, e, ale zaczynam się rozgrzewać na czterdziestu kilogramach, jeśli dobrze liczę. E, to zrobię sobie na pięć sześć powtórzeń, później już zwiększę ciężar i dzisiaj docelowo siedemdziesiąt dwa i pół na dziesięć.
Druga rozgrzewkowa na sześćdziesiąt kilogramów. Hip thrust na tym treningu robię w hyperze, także no nie ma też potrzeby aż tak się rozgrzewać. Tym bardziej, że jestem już dogrzana po martwym. I zaraz wskakuję na siedemdziesiąt dwa i pół. Hip thrust robię dwa razy w tygodniu. Mam też trening pierwszy dołu, na którym robię hip thrust siłowo. Tam lecę na pięć powtórzeń, tutaj na dziesięć. No i czas na serię główną, siedemdziesiąt dwa i pół na dziesięć. Zawsze hip thrust robię z gumą, aktualnie używam czarnej, oczywiście dzik.
Wanna be with you, you know it's true. What can I do? Wanna be with you.
Hip thrust oczywiście podstawa, jeśli myślimy o zgrabnych pośladkach. Najlepsze ćwiczenie na pośladki, dlatego też wykonuję je dwa razy w tygodniu, raz siłowo, raz w hyperze, tak jak tutaj na tym treningu, czyli na dziesięć powtórzeń. Zawsze wykonuję sobie z gumą na kolanach, żeby bardziej zaangażować do pracy mięsień pośladkowy mały i średni. Technikę już wielokrotnie opisywałam, pewnie zwrócicie uwagę na zgiętą głowę, która jest pochylona w przód. To jest celowo. Dzięki temu jestem w stanie dużo lepiej utrzymać napię- napięcie przedniej taśmy po prostu, gdzieś tam nie tracę tego napięcia. Po hip thruście przechodzę do zakroków. Oczywiście tutaj też robię serie wstępne, tym bardziej, że miałam kontuzję przywodziciela i ten przywodziciel często mi się niestety odzywa. E, oczywiście nie już jako kontuzja, ale jakaś, jakaś tam bolesność, e, więc nie podchodzę pod zakroki bez rozgrzewki, mimo że to już jest trzecie ćwiczenie. Także najpierw rozgrzewam się bez ciężaru, e, później już z, z hantelkami czy tam z ciężarkami pięciokilowymi e, i później już z samą sztangą. Zakrok, jak widzicie, robię z podwyższenia. Na ten moment już jest to podwyższenie krążek dwadzieścia kilogramów, e, po to, żeby po prostu ten przysiad, ten zakrok był dużo głębszy. To tak jak przysiad, tak? Im jest głębszy, tym lepiej gdzieś tam pobudzamy do pracy te mięśnie, na których nam najbardziej zależy w tym wypadku.
Mam nogi dojechane, więc nie będę w pozycji sumo gadać. Jak widzicie, trzecie ćwiczenie to są zakroki, robię je z podwyższenia. Jestem zajechana, zawsze mnie strasznie kondycyjnie męczą te zakroki. Robię aktualnie już w serii głównej trzydzieści kilogramów na dwanaście powtórzeń, czyli sześć na nogę. Ale właśnie z Sakerem dzisiaj rozmawialiśmy, patrzył na ten mój martwy ciąg i doszliśmy do wniosku, że mam zdecydowanie za mało na czwórki i już tłumaczę, czym to jest spowodowane. Zawsze, w sensie moje początki z siłownią to były głównie przysiady, przysiady, przysiady. Przez co też bardzo rozbudowałam, w sensie bardzo, no, proporcjonalnie dużo mocniej rozbudowałam sobie przednią taśmę uda. Tylna taśma była totalnie zaniedbana, miałam bardzo, bardzo słabe dwójki. I odkąd poznałam Michała, on tak mi zaprogramował trening, żeby wyrównać te dysproporcje, przez co stosunkowo mało miałam już na przednią taśmę, bardzo dużo miałam na tylną taśmę. I już od jakiegoś czasu ja sama sobie układam ten trening, oczywiście z nim konsultuję. I gdzieś nam umknęło, że po prostu wyrównały nam się na pewno te siły, już dużo silniejszą mam tylną taśmę, chociażby Rumun, który jest moją dumą, który kocham, o tym świadczy, całkiem dużo biorę już na tego Rumuna. Praktycznie zbliżyłam już siłę w Rumunie do siły w klasyku, więc to jest jasny znak, że coś tu zaczyna nie grać. Także po prostu dołożę sobie jakieś dodatkowe ćwiczenie na czwórki. Prawdopodobnie będzie to przysiad, bo nie lubię robić przysiadu siłowo, w sensie zawsze dochodzę do pewnego momentu i jest granica i nie jestem w stanie jej przekroczyć. Przez co się dołuję, potem już tych przysiadów nie lubię i kończę z nimi i tak jest w kółko, w kółko, w kółko od paru lat. Więc będę te przysiady nie traktować jako główne ćwiczenie. Przepraszam. Nie jako główne ćwiczenie, tylko raczej jak, jako akcesorium sobie po prostu dodam te przysiady gdzieś po tych ćwiczeniach, w których będę rzeczywiście patrzeć na progres ciężaru. Przysiad potraktuję jako dodatek. Oczywiście solidny dodatek, na pewno mnie też będzie męczył, ale nie będę tutaj walczyła o to, żeby na siłę dokładać tego ciężaru, bo po prostu wiem, że gdzieś tam mam ten swój limit i dotarcie do niego tylko mnie później dołuje, ale żeby właśnie te czwórki troszkę wzmocnić i tyle. Znowu przyjmę moją dziwną pozycję. Ostatnia seria zakroków. Chcę już być po. I zobaczymy, ile zrobię akcesoriów. Możliwe, że na jutro je przeniosę, bo jesteśmy na dwudziestą umówieni do firmy na oglądanie, a już jest dwudziesta dwadzieścia, więc wypadałoby się zwijać. Także możliwe, że na tym zakończę, ale to jeszcze dam Wam znać. A teraz ruszam, trzymajcie kciuki.
Jeśli chodzi o trening nóg, to na tym dzisiaj kończę. Czasem robię sobie jeszcze jakieś akcesoria typowo na tyłek, takie pompujące, ale to w zależności właśnie ile mam czasu. Dzisiaj, zważywszy na to, że się śpieszymy, to odpuszczę sobie już to akcesorium na tyłek i zrobię sobie po prostu z trzy serie na brzuch i często o to pytacie, jakie ćwiczenia wykonuję na brzuch, więc najczęściej to są po prostu allachy, bo tu fajnie możemy sobie śledzić ten progres w ciężarze. No i tak jak mówię, zazwyczaj właśnie to są jakieś trzy serie na brzuch. Staram się ten brzuch z trzy razy w tygodniu przetrenować. Nie udaje się to często, więc wychodzi tak dwa do trzech razy w tygodniu te kilka serii na brzuch. Niestety jak na zarąbistego youtubera przystało, oczywiście padła mi bateria, nie przygotowałam się totalnie, więc w trakcie robienia allachów padła mi bateria. Zrobiłam sobie dwie serie allachów i już jesteśmy w filmie, teraz będziemy coś wcinać. Ja chciałam Wam bardzo podziękować za ten film, za obecność tutaj. Wiem, że on nie był jakiś ultra ciekawy, ale też nie o to mi chodziło, po prostu bardzo dużo było pytań właśnie o moją rozgrzewkę, o trening brzucha i tak dalej, więc chciałam taki surowy materiał wrzucić, żebyście widzieli, jak to u mnie wygląda. Nie ma fajerwerków, wiadomo, no treningi są... Trening siłowy może jest monotonny, bo jednak powtarzamy te ćwiczenia wciąż i wciąż, ale progres gdzieś tam fajnie motywuje, także to mnie bardzo cieszy, bardzo dużą frajdę mam z tego treningu siłowego. Szkoda, że ten martwy dzisiaj nie poszedł, ale no też nie oczekiwałam bardzo dużego efektu, bo ostatnio, bo ostatnio troszkę zaniedbałam regenerację, też jestem na silnych lekach, więc może to wszystko się złożyło na to, że po prostu tej siły zabrakło. Ale wciąż jaram się bardzo, wreszcie ćwiczeń udało się dołożyć, także jest super. Teraz zabieram się za jedzonko. Jeśli ten film Wam się podobał, to koniecznie dajcie mi znać. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście częściej i właśnie może uda się troszkę ciekawiej to zrobić, bo teraz też nie było ekipy, zazwyczaj trenujemy ekipą, także zawsze jest śmieszniej. Napiszcie w komentarzu koniecznie, czy to Wam się podobało, taki format, czy wolicie jednak takie bardziej wymuskane filmy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję i widzimy się tutaj już za tydzień, mam nadzieję, buziolce. A jeszcze przypnę może brzuch.